Cześć, tutaj Gabi i Siemo z SIEMOVIEtrip. W dzisiejszym odcinku chcielibyśmy Wam zaprezentować efekty remontu przyczepy, jaki przeprowadzaliśmy. Pokazywaliśmy Wam w poprzednich odcinkach różne zrywki, etapy remontu. Pokazywaliśmy Wam sprzęty, które umieściliśmy w przyczepie, ale chcielibyśmy do sprawy podejść całościowo, czyli zaprezentować Wam wszystko, jak to pięknie wygląda po naszej ingerencji, a na sam koniec powiemy Wam też, ile kosztowało naprawienie takiej przegnitej przyczepki, czyli jaki był całościowy koszt. Zaczniemy od strefy zewnętrznej. E, tutaj zaprezentuję Wam e, high-end, piękne wykończenie, które zrobił Siemo. E, jest to dodatkowe zabezpieczenie przed wilgocią. My tutaj kładliśmy taką masę klejącą, uszczelniającą. Ostatnie takie techniczne aspekty, które realizujemy przy przyczepie, a właściwie ja tylko doglądam, a Siemo jest od czarnej roboty. Czarnej, bo jest to taśma dekarska czarna, taśma butylowa, dodatkowe uszczelnienie w razie W, a jednocześnie też element e, wizualny, dlatego że jest to równe wykończenie tych krawędzi, które Siemo wcześniej robił ręcznie, więc po prostu mamy gwarancję, że to troszeczkę ładniej e, będzie wyglądało. Czy się sprawdzi, damy znać za parę chwil, jak e, to postoi, pobędzie na deszczu i zobaczymy, jaka jest trwałość takiego materiału. I szczerze mówiąc, nie mamy pojęcia, czy to się sprawdzi na dłuższą metę, czy nie, ale z całą pewnością wygląda lepiej niż wyglądało samo zalepienie tych listew, więc mamy nadzieję, że nie odpadnie. W najbliższej przyszłości planujemy tę przyczepę porzucić na około dwa miesiące. Będzie na szczęście pod dachem, ale narażona na polskie warunki atmosferyczne, a przecież idzie zima, więc zobaczymy, czy to rozwiązanie się sprawdza i damy Wam znać za dwa miesiące, jak już wrócimy do Polski. Tymczasem, co jeszcze zrobił Siemo, to wymienił to oto piękne koło podporowe. Zrobił to dlatego, że stare się już praktycznie sypało, wygląda jak e, ostatni badziew. Jeżeli chodzi o kwestie zewnętrzne, to tak naprawdę tyle. Wszędzie, gdzie trzeba było, to my żeśmy dokładali tą masę uszczelniającą albo butyl przy oknach. E, tutaj nam pękła klapka, więc też zrobiliśmy piękną, bardzo estetyczną łatkę. I to właściwie tyle. Skupiliśmy się na środku i tam zapraszam. Wbiłam już do przyczepy i zanim zaczniemy tę najważniejszą część nagrywania, to muszę przygotować salon. Na szczęście mam małego pomocnika do takich zadań. Czekał na mnie w przyczepie ten pomocnik, więc możemy działać.
Zaczynamy od tej strony, dlatego że ona była najbardziej traumatyczna, bo tutaj odkryliśmy najwięcej zgnilizny i największe części ściany się stąd wycinał, uzupełniał na nowo całą konstrukcję, żeby zamaskować te prace, które były wykonane. E, wykończyliśmy ścianę takim, taką samoprzylepną matą, która, którą, no to jest bitmata, można sobie ją zamówić po prostu na metry na Allegro, to było najprostsze rozwiązanie i w sumie dobrze, że z niego skorzystaliśmy, bo wygląda to całkiem nieźle, jest cieplejsze, milsze w dotyku. Istotnym elementem, który do elektroniki udało się dołożyć, to, jest, to są te przełączniki. One pozwalają nam zmieniać źródło zasilania. Możemy przełączyć się na zasilanie wewnętrzne, czyli to będzie sytuacja, w której podłączymy naszą stację zasilania i ona będzie dawała nam prąd w przyczepie. Wówczas mamy dwanaście woltów, czyli na przykład lodówki z tego nie uruchomimy. Mamy też opcję, żeby podłączyć się zewnętrznie, czyli na przykład na kempingu i wówczas mamy dwieście trzydzieści. Przenosimy się na drugą stronę przyczepy. Tutaj również istotne zmiany się zadziały, bo przecież jeszcze niedawno była tutaj łazienka. Wykończenie zrobiliśmy również wykładziną. Tutaj jest jakaś łata, co nam nie pykło, to zasłoniliśmy w ten sposób. I trudno, to jest też taki materiał, który zawsze można zmienić. Oświetlenie wymieniliśmy żarówki na LEDowe i to tyle. Dołożyliśmy jedynie tę lampkę, która jest sama z siebie LEDowa. Nie kombinowaliśmy za bardzo, bo po pierwsze koszty, po drugie czas, a chcieliśmy ten remont zamknąć jak najszybciej. E, szafeczka, która powstała w miejscu łazienki, daje nam po pierwsze piękną, otwartą przestrzeń, blat roboczy. E, jest to taka otwierana skrzynia, do której możemy napchać od cholery rzeczy i je zmieścić. Był plan, żeby tutaj również wstawić drzwiczki i żeby całość była zamknięta. E, tutaj jest przygotowane gniazdko pod powerbank, żeby właśnie tutaj go podłączyć, żeby stanowił źródło zasilania naszej przyczepy. Natomiast z samych drzwiczek zrezygnowaliśmy, zrobiliśmy tak dlatego, żeby mieć po pierwsze wygodniejszy dostęp, a po drugie, żeby tyle nie kombinować. Siemo powiedział, że mam taką misję, żeby uszyć tutaj taką firankę, zasłonkę, e, która będzie zasłaniała to, co będziemy w tym miejscu przewozić. Czy podejmę się zadania? Hmm. Zobaczymy. Tak, Siemo, jasne. E, kolejna rzecz, która mi się rzuca w oczy, jak już wstaliśmy. E, te piękne kable będą e, w rynience pewnego dnia, natomiast jakoś się nie wyrobiliśmy, żeby to zrobić, ale prowadzą do wentylatora dachowego firmy AliExpress, że tak powiem. E, daliśmy za niego trochę ponad pięćset złotych.
Spełnia funkcje takie jak MaxFan, który jest na rynku karawaningowym bardzo znany, czyli wydmuchuje nam powietrze podczas gotowania na przykład i dzięki temu tutaj nie śmierdzi. Moim zdaniem jak najbardziej udana inwestycja, warto to mieć, bo to wiele robi, a wiele robi szczególnie w połączeniu z tym, to jest Titan, taki e, wentylator, który z kolei miesza powietrze. W ogóle konstrukcja jest mega prosta, e, bo tam się po prostu obraca mechanizm, który nam to powietrze kieruje ku dołowi, to nam z kolei daje tyle, że jak sobie grzejemy grzejniczkiem, na przykład w tej chwili zwykłą farelką, bo jesteśmy pod garażem przyłączeni, e, dogrzewamy się tutaj od dołu, to to powietrze będzie krążyło po całej przyczepie i mamy równomierną temperaturę. Em, tutaj pociągnęliśmy sobie kabel, żeby podłączyć to. I on po prostu idzie przez wnętrze, przycze-, wnętrze szafek, więc e, za dużo kombinowania nie było. Staraliśmy się skupiać na prostych rozwiązaniach, które dadzą nam wymierny efekt. Jesteśmy z tych efektów zadowoleni, bo zobaczcie, no mamy od cholery miejsca. Chcieliśmy robić jeszcze trochę więcej, mieliśmy ambitne plany, żeby tam większe drzwiczki wstawić i tak dalej, ale doszliśmy do wniosku, że takie minimalne zmiany w zupełności wystarczą, żeby ta przyczepa była dla nas w pełni funkcjonalna i odpowiadała na nasze konkretne potrzeby. A ostatnia rzecz, która mi się przypomniała, e, źródło ciepła. Do-, dołożyliśmy jeszcze rurę tutaj, aby można było podpiąć od zewnątrz Webasto. Mamy tutaj piecyk gazowy, no mamy w razie czego zwykłą farelkę, ale Webasto to jest takie najbardziej ekonomiczne i najbardziej uniwersalne rozwiązanie, bo my jeździmy raz z terenówką, raz przyczepą, raz ze zwykłym namiotem, mamy też jurtę zimową, więc dla nas taka, takie ogrzewanie będzie robiło robotę. E, jeśli chodzi o zmiany, to tyle. Teraz przechodzimy do podsumowania kosztów.
Siema, też będę w telewizji, coś, coś powiem. E, no na co poszły, poszły te pieniądze, te trzy i pół tysiąca? Główny wydatek to był, to było wynajęcie garażu. E, zapłaciliśmy tysiąc złotych Piotrkowi. To jest generalnie bardzo mało, bo no co, no tysiąc złotych za trzy, ponad trzy tygodnie, które tam spędziliśmy. E, prąd, narzędzia e, i oczywiście ogrom wiedzy, którą nam przekazywał Piotrek, e, jak różne rzeczy robić, jak niektórych narzędzi w ogóle używać. Plus te rzeczy, które on w ogóle nam zrobił, tak? Na przykład spawanie yy, te, tej belki pod przyczepą. No to te tysiąc złotych to jest
Po koleżeńsku, po prostu.
po koleżeńsku, mega po koleżeńsku. No. Yy, później tam były koszty takie jakby duperele sobie napisaliśmy, czyli różne pierdoły, które e, które kupowaliśmy na dziesiątkach razy, które byłem w Leroy. Tam było co, pięćset złotych, tak?
No mniej więcej, mam to w kilku ratach rozłożone, dlatego że e, tych zakupów naprawdę jest sporo i to się tak wydaje, ale co chwilę musisz pojechać, kupić jakieś dodatkowe śrubki, e, dodatkowe żarówki, dodatkowe jakieś listewki i to się tak zbiera, że tutaj wyszło łącznie, no powiedzmy, że nawet i osiemset złotych na takie rzeczy, które normalnie by się nazwało pierdołami.
No. Czyli osiemset złotych, no w tym jest, są też panele podłogowe, sześćdziesiąt złotych w promce były.
Mhm, bitmaty prawie dwieście.
No, te tutaj to, co oklejaliśmy przyczepkę, bitmata dwieście złotych. Warto tyle zainwestować i to było dwieście złotych za tam bodajże cztery metry kwadratowe. Także nie jest to najtańsza rzecz na świecie, ale no i też nie jest najłatwiejsza do, <laughs> do przyklejania. Trzeba mieć trochę wprawy do tego. Nie to, że my mamy, trosz, troszkę nam nie wyszło czasami, ale jest.
E, czyli już mamy dwa tysiące nazbierane. Kolejna rzecz większa to jest wentylator dachowy, on kosztował pięćset osiemdziesiąt złotych.
A, no tak, zapomniałem o wentylatorze. E, moim zdaniem must have w przyczepie pięćset osiemdziesiąt.
I taka, żebyście mieli przykład tych pierdół, które, które kupowaliśmy, na przykład dwie żarówki do lampek kwadratowych, które mamy tam, tylko do nich to było sześćdziesiąt złotych, a wymienialiśmy wszędzie.
No ale to są takie porządne lampki LEDowe, także też, też to musi kosztować.
Akurat je mam, to zapewne starczy na lata, tak jest. Kleje, butyle i cały ten sprzęt to jest dwie stówy. I to szczerze mówiąc nie wiem, czy nie zaniżyliśmy tego, dlatego że trochę tam kupowaliśmy też u Karola, on ma hurtowo, więc wydaje mi się, że jakby na taką powierzchnię, bo to tego klejenia było całkiem sporo, jakby ktoś to kupował, nie wiem, przez Allegro czy w jakimś sklepie budowlanym, to raczej by zapłacił trochę więcej.
Na pewno więcej, przynajmniej o jedną trzecią.
Same taśmy, jak już jesteśmy przy klejach, to te taśmy butylowe, które pokazywałam na początku odcinka, zeszły trzy sztuki na całą przyczepę.
Czyli trzydzieści metrów.
Jedna kosztowała ile?
Jedna dwadzieścia pięć złotych, no to powiedzmy, że siedemdziesiąt pięć złotych. No i oczywiście koszt y, dodatkowy, że tak powiem, e, czyli roboczo godziny, tak? No tego jakby nie, nie liczyliśmy mm, jako, jako realny koszt. E, akurat jestem w okresie, w którym nie pracuję, więc e, tak czy siak nie musiałem brać wolnego w pracy, <laughs> więc powiedzmy y, robota za darmo, no ale no co, trzy tygodnie pracy, powiedzmy dwadzieścia dni pracy po No nie wiem, osiem godzin, dziesięć godzin dziennie, w tym oczywiście dużo szukania, dużo zastanawiania się, szukania w sklepie, yy, zastanawiania się co, jak zrobić, bo nie wszystko było oczywiste, dużo takiego dłubania, no ale no, tak to jest, jak się nie ma niesamowitej wiedzy o robieniu wszystkiego, no to, no to człowiek też się musi trochę nauczyć. Przypuszczam, że gdzieś o jedną trzecią teraz bym to zrobił szybciej. No ale co, to mamy dwadzieścia dni po, powiedzmy, no naprawdę dziesięć godzin, no to mamy dwieście godzin. Dobrze gadam? Dobrze gadam. dwieście y, roboczo godzin spokojnie y, zajęło, y, zajął ten remont.
To jest całkiem sporo. Ale czy było warto? Kupiliśmy przyczepę za trzynaście i pół tysiąca złotych i zaokrąglimy, że trzy i pół wydaliśmy na remont. Czyli siedemnaście tysięcy złotych. Mamy przyczepę, która jest pozbawiona wilgoci, zabezpieczona na lata i to żeśmy się nie bawili, czyli naprawdę dużo tego kleju poszło wszędzie, żeby właśnie ją zabezpieczyć. Jest zakonserwowana od spodu tam, gdzie trzeba, ma wzmocnienia porobione, ma nową podłogę porobioną. E, dużo kluczowych zmian udało się wprowadzić.
No i co? Zapłaciliśmy te siedemnaście tysięcy, ale mamy w sumie w miarę pewną przyczepę, tak? Yy, czy do dwudziestu tysięcy da się kupić coś, że będzie, będzie się miało stuprocentową pewność, że wszystko jest suche yy, i gdzieś tam w ścianach nie ma yy, przegniłych rzeczy? Naszym zdaniem nie, bo każda przyczepa do dwudziestu tysięcy ma przynajmniej kilkanaście lat, jak nie powyżej dwudziestu. Sporo. Yy, nie ma szans, że, te, że to po prostu wszystko zawsze będzie suche. Ta woda w końcu gdzieś dojdzie. Yy, pewność, że przyczepa będzie sucha, ma się, jak się kupi przyczepę w miarę nową, powiedzmy do dziesięciu lat, no ale to wtedy koszty idą no, chyba od trzydziestu, nawet czterdziestu tysięcy w górę. No i ma się wtedy tą pewność. Oczywiście jest też większy standard, znacznie wyższy samego środka, wiadomo, wszystko jest nowsze, ładniejsze i tak dalej. Yy, Także do dwudziestu tysięcy raczej ciężko kupić, a jeszcze przyczepę, która ma toaletę w sobie, to możecie mieć pewność, i to taką stuprocentową <laughs> pewność, że, no, że tam pod spodem będzie coś zgnite, no. Po prostu pod tym brodzikiem. Często te brodziki, my na przykład mieliśmy brodzik nie, w ogóle nie pęknięty, a wilgoć była pod spodem, co do, a większość przyczep, które oglądaliśmy, mia-, miały pęknięcia w tym brodziku. Oczywiście właściciele mówili, nie, nie, my tutaj pryszniców nie braliśmy nigdy. No ale wystarczy umyć taki brodzik pęknięty lekko i, i już parę kropelek wejdzie. Coś się rozleje i już parę kropelek wejdzie. I z samej tej toalety gdzieś tam ta woda jednak, yy, nie wiem, się skrapla, przechodzi niżej, nie wiem. Yy, więc pewność, że, to, że przestrzeń pod toaletą będzie zgniła, to Spokojnie.
Dlatego naszym zdaniem inwestycja powiedzmy do dwudziestu tysięcy złotych, żeby to zaokrąglić, lepiej sobie kupić przyczepę i ją zrobić samemu, mimo że to była naprawdę masakra i będziemy mieli traumy z tymi remontami, to uważamy, że jeżeli chcemy mieć coś pewnego, to tak czy siak będzie trzeba to remontować, więc cieszymy się, że to już za nami.
No i może będzie trochę działać. Na pewno y, takich przyczep już robić nie będziemy, ale y, myślimy, żeby kupić kiedyś niewiadówkę za jakieś grosze, skorupę, może ktoś ma na sprzedaż, to pogadajmy. E, I ten, i z niej zrobić przyczepkę offroadową. Ale to raczej na wiosnę, jak będzie ciepło, w zimie już się bawić w takie rzeczy nie będziemy.
To co, tyle.
Tyle.
Jak macie jakieś uwagi, swoje doświadczenia, to dajcie znać. Dzięki, że byliście z nami i oglądaliście ten odcinek. Razem z Kłopotem żegnamy się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Biedny Jezu, Kotino.
Dobra, zakończenie kotowe nie wyszło.